System finansowy jest bardzo skomplikowany, prawda? Ale dzisiaj pogadamy sobie o jakichś prostych narzędziach, którymi możemy zacząć nasze, nasze inwestowanie. Otóż najprostsza możliwość, którą możemy zrobić, to zwykłe konto oszczędnościowe. Na pewno masz konto, chyba że jak jesteś nasz, <laughs> jak nasz mały dyktatorek, który nie ma konta w banku, ale raczej w to wątpię, to tam masz możliwość założenia konta oszczędnościowego, które mm, no, robisz na jeden klik. Nie musisz iść do żadnej placówki, e, robisz po prostu jeden klik w swojej aplikacji mobilnej czy, czy na stronie i, i no, po prostu masz konto oszczędnościowe. Jest to miejsce, w którym odsetki są tak na poziomie pięć do sześciu procent na dzień dzisiejszy. E, I to jest jak najbardziej spoko. Z tym, że, znaczy tak, dobre w tym jest to, że po pierwsze możemy wypłacać stamtąd pieniądze, jeśli faktycznie ich potrzebujemy, czyli na przykład zepsuło nam się auto, no to możemy wypłacić sobie na naprawę tego auta. Z drugiej strony, no to, że możemy wypłacić, no to jednak jest pewien minus, no bo będzie nas to niejako e, blokować przed tym, że nie będziemy wydawać na głupoty, tak? Bo gdybyśmy mieli obligacje, no to już jest trochę trudniej to zrobić. Nie żeby jakoś super trudno, ale odrobinę trudniej. Więc to jest taka troszeczkę broń obusieczna, powiedzmy. Ale z kontem oszczędnościowym jest jeden bardzo duży minus. Otóż są one krótkoterminowe. To znaczy można je sobie założyć na wieczność, ale takie wysokie oprocentowanie będzie na dwa, trzy, pięć, może siedem miesięcy, w zależności od banku. No i trzeba byłoby tak rotować z jednego banku do drugiego. Jest to jakaś opcja, jest to w stu procentach bezpieczne, to znaczy nie ma możliwości stracenia, jak w niektórych innych przypadkach inwestycji, więc jest to w stu procentach bezpieczne, pewne i tak dalej. Więc to jest pierwsza, taka tak naprawdę najprostsza opcja, jaką możemy zrobić. Druga opcja to są lokaty. Lokata różni się tym, że my stamtąd pieniędzy nie możemy wyciągnąć, to znaczy możemy je wyciągnąć, ale tracimy wszystkie odsetki. No więc jest to troszeczkę gorsze, natomiast oprocentowanie jest trochę wyższe, więc jeśli włożymy tam jakieś pieniądze, no to będziemy mieli większy zwrot, no natomiast są one na jakiś czas zamrożone. I to też jest ten sam problem, że my musimy co jakiś czas przerzucać pieniądze z jednej lokaty na drugą, bo one dość szybko się kończą. E, więc jakby ja tu upatruję takie problemy z tym. No i jest trzecia opcja, która jest równie prosta i, i skuteczna, i są to właśnie obligacje. Obligacje Skarbu Państwa, które polegają na tym, że w zasadzie wpłacamy, wpłacamy, kupujemy. Właśnie to jest ta, ta taka drobna różnica, że my nie wpłacamy tam pieniędzy i nie, nie lokujemy ich, tylko kupujemy im, y, taką obligację. Każda obligacja kosztuje sto złotych E, ona jest na jakiś tam procent i trwa kilka lat. Najkrótsza obligacja jest roczna, która jest bez sensu i nie rozumiem, dlaczego powstała, dlatego że zwrot z inwestycji wynosi aktualnie trzy i trzy dziesiąte, co pokazywałem wczoraj, tak, e, tak na szybko klikając. Mm, <coughs> Sorki. E, natomiast dwuletnia jest na poziomie sześć, chyba dwadzieścia, czy coś takiego. W każdym razie trochę, trochę powyżej sześciu. E, więc to są na pewno fajne mm, rzeczy dla mnie. To znaczy ja upatruję w tym, że duża część moich inwestycji pójdzie sobie właśnie w obligacje, dlatego że nic z nimi nie trzeba robić, to po pierwsze. Po pierwsze, nic z nimi nie trzeba robić, nic. Kupujesz za stówę i zostawiasz na cztery lata i nie dotykasz. Drugie, e, no nie można tam stracić, tak? To jest gwarantowany zysk, musiałoby się wydarzyć coś naprawdę dziwnego, żeby państwo nas okradło z, z tych pieniędzy. Zabierze sobie w podatkach, a nie w obligacjach, tak? E, więc tu, tu nie ma jakby ryzyka i no i po prostu tyle, tak? I, i tyle bym na ten temat powiedział, czyli to są takie trzy e, możliwości, e, żeby oszczędzać, żeby inwestować bez możliwości stracenia, czyli to jest stuprocentowy, no nie stuprocentowy zysk, tylko stuprocentowa pewność tego, że zysk będzie, tak? E, on może nie będzie duży w porównaniu z innymi aktywami, z innymi możliwości, i, i, z innymi możliwościami inwestowania pieniędzy, natomiast jest w stu procentach pewny. No i w przypadku obligacji nie trzeba tego dotykać, więc to jest, myślę, myślę mega sprawa. E, jeszcze pogadamy sobie za chwilę o akcjach, tylko muszę jeszcze jedną rzecz doczytać, bo nie jestem pewny, a nie chciałbym wprowadzić Cię w błąd. Musiałem schować się przed dziećmi. Mam nadzieję, że tu nas nie znajdą i zdążymy chwilkę pogadać. Więc kolejna opcja, jaką mamy, to są akcje. Akcje różnych firm. I teraz jak można powiedzieć, że akcje różnych firm też są bezpieczne? Otóż jeśli weźmiemy sobie coś takiego jak S P pięćset, czyli to jest indeks, który wskazuje nam, w jaki sposób, e, zmieniała się wartość różnych spółek, e, e, pięciuset największych spółek, e, amerykańskich, albo polskie WIG dwadzieścia, czyli dwadzieścia polskich spółek największych, no to to jakby w, dru-, w długim horyzoncie czasowym to zawsze rośnie. Jakby, no jest to oczywiste, tak? No jakby mamy inflację, e, do tego firmy się rozwijają, codziennie kupujemy różne rzeczy, jemy w maku, albo możemy robić bardziej zdrowe rzeczy, jeść bardziej zdrowe, e, rzeczy, kupujemy jakieś usługi, tak, Spotify, Netflix i tak dalej, więc to wszystko z biegiem czasu rośnie. Te, te największe firmy raczej rosną. No i teraz idiotycznym jest <laughs> Nie mogę tak powiedzieć, bo niektórzy na tym zarabiają olbrzymie pieniądze, ale powiem, że nierozważnym jest, jeśli my wpakujemy wszystko w jedną firmę. Więc wybieramy sobie jakiś koszyk firm, na które, na które stawiamy i wtedy odcinamy nasze kupony. Tutaj oczywiście ta wiedza musi być znacznie większa. Też koszt wejścia jest troszkę większy, to znaczy koszt, no tutaj nie musieliśmy robić nic w kwestii rozmowy o obligacjach i lokatach oraz koncie oszczędnościowym. Natomiast w przypadku e, takich e, akcji różnych firm, no musimy posiadać konto maklerskie. To też da się zrobić na klik w internecie tak naprawdę. E, natomiast chciałbym Cię przestrzec przed tym. No, znaczy to tak, temat jest na pewno ciekawy i powinieneś się nim zainteresować. E, natomiast jest tak, że jeśli będziemy kupowali coś za małe kwoty, to może się okazać, że prowizja banku będzie zawsze, to znaczy prowizja biura maklerskiego będzie zawsze większa niż zyski, jakie wypracujemy. Bo tam w zapisie jest coś takiego, że biorą od nas jedną dziesiątą procenta zysku lub siedem złotych, jeśli to nie przekracza siedmiu złotych. No i teraz jeśli ty chcesz wziąć e, jakąś akcję, jedną sztukę akcji lub kilka sztuk akcji, które w sumie będą kosztowało sto złotych, więc transakcja będzie kosztowała sto złotych, no to zabieram te siedem złotych, czyli siedem procent to będzie prowizja, czyli jakaś absurdalnie wielka prowizja, tak? Więc na to, na to co trzeba uważać. E, w tym temacie akcji jeszcze rzucę takie hasło jak E T F, że my niekoniecznie musimy wrzucać pieniądze w jedną spółkę, my, tak, kupić akcję jednej spółki, na przykład, no nie wiem, P K P, tak, spółki P K P Cargo, która aktualnie ma jakieś problemy, więc idzie sobie w dół, no to kupujemy w nadziei, że to się odbije, e, ale możemy kupić E T F. E T F to jest tak naprawdę firma, która kupuje akcje wielu spółek i siebie wystawia jako jedną spółkę, czyli tak naprawdę kupując jednego E T F-a, kupujemy koszty, koszyk na przykład stu różnych firm. No i wtedy jeśli jedna zbankrutuje, no to nie odczytujemy tego. Nie? Gdybyśmy e, postawili na spółkę, jakby cały nasz kapitał na spółkę, która zbankrutuje, no to troszkę smutno, nie? Ale tego wiadomo, bankructwa nie da się przewidzieć. Jak ktoś gada, że tam na jakichś wykresach on coś widzi, że tu jest jakaś świeca, a tu jest jakieś tam coś tam, no i tak to nazywają, że e, widzą coś na wykresach, no to wstecz jest łatwo, tak? To tak samo jak z życiem. Ja też wiem, dlaczego małże-, moje małżeństwo się rozpadło dziś, e, natomiast nie miałem pojęcia w trakcie, tak? Więc e, no, wstecz jakby wszystko bardzo, bardzo łatwo zgadać. Mm. Więc no tyle w temacie, tak? Więc mamy oszczędności na koncie, e, oszczędności na lokatach, obligacjach i opcjonalnie akcje, gdzie już trzeba no, znacznie więcej tej, tej wiedzy zebrać, żeby wiadomo było, o co chodzi.
A ja mam w zasadzie zamiar zrobić to w ten sposób, że no, na razie moja wiedza jest taka pobieżna, tu sobie coś poczytam, tu jakiegoś podcastu posłucham i tak dalej i wrzucam swoje pieniądze na konto oszczędnościowe. Po prostu, bo jest łatwo, tak jak powiedziałem, jest łatwo, to robi jakiś zysk. Dodatkowo e, to wymusza na mnie, że ja robię ten przelew co miesiąc e, i nie patrzę tam, więc robi we mnie już to, powiedzmy, no nawykiem tego nie można nazwać, bo no ale dobra, tak skrótowo, o nawykach sobie jeszcze kiedyś pogadamy, natomiast yy, przelewam tą kaskę i to robi we mnie jakieś te, no jakby ścieżki neuronowe powstają, yy, więc już coś się dzieje, natomiast nic z tym nie robię, a za jakiś, nie wiem, miesiąc, dwa, cztery, jeszcze nie wiem, do końca roku powiedzmy mam czas, bo wtedy mam jeszcze wysokie oprocentowanie yy, w mBanku. Nie to, żebym polecał, po prostu mam tam konto, bo tak się złożyło i tyle. Yy, to nie jest jakiś hiper wielki wybór świadomy, ale wtedy wezmę te pieniądze i podzielę jakoś, tak? Czyli część to będą obligacje, tak jak powiedziałem, część to na pewno będą akcje spółek dywidendowych, bo to mi się wydaje być ciekawe po prostu i samo z siebie też będzie generowało mm, jakby to, że ja będę bardziej interesował się światem, tak? Czyli jakieś konotacje pomiędzy wielkimi firmami, jak to na siebie wpływa, jak to oddziałuje i tak dalej, więc liczę, że tutaj samo z siebie będzie napędzało moją ciekawość o świecie trochę, o świecie finansowym głównie, bo świat polityki mam wiesz gdzie, więc tu tak, tak to widzę. No i to, co na koniec chcę przekazać, to że nie ma sensu na siłę, na szybko już takie akcje tu szybko wybierać. Ja sobie odłożę trochę kasy, stworzę własną strategię inwestycyjną i na jej podstawie rozłożę swój koszyk. Za jakiś czas pewnie pokażę, opowiem dlaczego tak. Czy to będzie mądre? No pewnie nie, bo są ludzie, którzy siedzą w tym znacznie dłużej, ale to będzie mój własny na podstawie tego, że posłucham trochę od Marcina Iwucia. Nie wiem, czy, tak to, czy na pewno taki jest jego, takie jest jego imię, ale wydaje się być bardzo sensowny. No i jeszcze kilka innych osób, które tam zacząłem sobie trochę śledzić w, w, na YouTube'ku głównie, bo to jest jedyna słuszna platforma jak dla mnie, a nie tam jakieś Instagramy. E, więc no tutaj widzę jakby taką opcję, żeby od nich wszystko wziąć, całą ich wiedzę jakoś tam przetworzyć, syntezować na własne i wtedy stworzyć własną strategię. Ale zanim ona powstanie, pakuję to po prostu na konto oszczędnościowe i tyle, tak? Więc zobaczymy, co, co z tego będzie. No i tak naprawdę, aby zacząć inwestować, to w zupełności wystarczy. Nie potrzebujesz nic więcej, tak? Nie potrzebujesz mieć jakichś maklerów, którzy będą ci doradzać. Pierwsze i najważniejsze to zbudowanie w sobie Tej samodyscypliny oszczędzania, tak? Czyli dokładania. Później, jeśli zaczną się dziać jakieś złe rzeczy na rynku, to nie reagować na to, że o nie, straciłem pięć procent, wszystko wypłacam. No to raczej nie tędy droga, tak? Więc stworzyć sobie strategię, trzymać się jej, no i tyle. Więc myślę, że wszystko a propos inwestycji mm, takich niskobudżetowych, co chciałem powiedzieć, to powiedziałem. Chociaż nie, została nam jeszcze jedna bardzo ważna inwestycja, ale w sumie ona zasługuje na nowy odcinek, także jutro sobie o niej pogadamy. Także na dziś to tyle. Trzymaj się, hej!
Thinking that he'll never be enough. thirty years of running, thirty years of searching, thirty years of hurting, thirty years of pain.
A tutaj chowałem się przed dziećmi. Hehe. Fajne krzesełko, prawda?